Po co ty chodzisz, nas prowadzasz tutaj po tych, po tych samochodach? Co my żeśmy samochodów nie wzięli?
Potrzebujemy wybrać cztery pojazdy, bo musimy przekazać na piknik szkoleniowy dla strażaków.
No to ładnie.
Oni będą sobie tam je rozcinać i tak dalej, więc muszę im dać samochody całe, ale takie mało znaczące dla nas, rozumiesz? Bo oni to potną i ja stracę części. No, chcę coś takiego wybrać, których części z tego nie sprzedam, tak? Zobacz, tak jak to. Trochę rozwalone, nie przeszkadza.
No ale to się nadaje się, co? Czy nie?
No to taki, to tak, no to taki to pewnie, że można, aby, aby cały był.
No, to tego, zaznaczaj go z tego, że tego bierzemy.
Dobra, będzie wiadomo.
Może być?
Może być, to mamy jednego.
Dobra. Dobra.
No zobacz, jak, jak u nas tutaj sprzedałem już błotnik, sprzedałem lampę, no po to ta stacja demontażu działa, tak? Że na tym zarabiamy pieniądze.
Ale on jest niekompletny.
No, niekompletne. A ty byś wywalił najlepiej całego dobrego.
Tego bym wziął. On jest, zobacz, duży samochód, zobacz, tego Peugeota.
No właśnie. No i...
No ładny, ale kapcia ma.
To... No to jeśli jak, jak, jak a, a co ci kapeć przeszkadza? I
No dobra, no to możesz wziąć, no zaznacz tego.
No właśnie.
lawetą przecież chyba będziemy wieźli, tak?
Dobra, zaznacz to. Będzie ładnie wyglądał, co nie? Oni też muszą...
Francuz to Fran, Francuz to Francuz.
No to już mamy, to mamy dwie sztuki.
Wiesz, i, yy, Zbychu, piknik piknikiem, ale my tutaj jesteśmy od zarabiania pieniędzy też, co nie?
<laughs> Chyba dzisiaj ze stalowym jadłeś śniadanie, bracie.
I słuchaj, chodzi mi o coś takiego, bo wiesz, tam niby na, na tym nie zarobimy, co nie? No bo oni to potem te samochody dadzą nam e, jakby
Kawałku.
Ale firmę trzeba pokazać.
kawał. No właśnie o to chodzi, byś coś wymyślił, żeby może na tych samochodach coś, nie wiem, napisał, e, jakieś takie nasze hasło reklamowe.
No to ja proponuję... Słuchaj, na takim to ja nie napiszę nic.
Jak nie napiszesz? No masz dużą powierzchnię, no co?
No co ja na tym mogę napisać? Trzy litery napiszę? To trzeba coś dużego napisać. No co, napiszesz takie malutkie literki, co, co ci z tego? Bus jest potrzebny, bus.
Tobie to coś powiedzieć, tobie coś... Ja bym się zmieścił na drzwiach, co nie?
Ja bym powiedział ci, że reflektowalibyśmy nawet autobus.
Dobra, autobus nie dociągniemy.
Tak.
A gdzie ty busa widziałeś?
Tam stoją busy przy biurze. Proszę bardzo. Masz? Jest, stoi bus?
No, masz ty.
Zobacz.
Swój afisz.
Tablica, tablica jak w szkole.
Ciężko go wieść, takiego dużego busa.
A co tam? Ty będziesz go dźwigał, nie będziesz go dźwigał. Na lawecie chyba będzie jechał, sam mówiłeś.
No nie zmieścisz się na takich małych drzwiach tam?
Zobacz. Nie, tutaj jest odtąd dotąd, zobacz, z daleka, zobacz, przechodzę odtąd i każdy będzie widział, a z daleka jest lepiej widać.
No i co tu napiszesz?
Powiem ci tak, jak będziemy jechali, to najwyżej staniemy, ja pomyślę i w drodze napiszemy coś, no.
Dobra.